Terra, jak dobrze znasz świat. Gra quizowa, edukacyjna od wydawnictwa Egmont. Bardzo dziękujemy. Dla dwóch do sześciu graczy od dziesiątego roku życia, czterdzieści pięć minut zabawy. No i już tu widać, że będą różne ciekawostki, tak? Yy, przyrodnicze, tak? Fauna, flora. Yy, tu widzimy może historyczne. Sport, tak? Piłka nożna, miasta. Friedemann Friese, to, to jest projektant tej gry. Yy, I oglądamy otwieranie. Yy, gra już trochę na rynku jest. To, to jest nowa edycja gry. Yy, no i polska wersja, tak? Polska wersja. Tak, ciekawostki na kartach, baza wiedzy. Yy, I mamy tak, różne poziomy trudności z tego co widzę. Od dla spacerowiczów do dla, dla odkrywców. Yy, mapa, tak. Jakieś tutaj podziałki, skalę lat, długości, dystansu i liczb. I znaczniki graczy. Czyli pewnie będziemy szacować tam, ile może mieć jakiś szczyt wysokości. Tyle, tyle, a może tyle i każdy będzie wybierał swoje liczby, tak? Albo jaka może być głębokość, nie wiem, rowu mariańskiego. Tyle, tyle, a może jeszcze, jeszcze jakaś inna. Tak, tak przypuszczam, ale się okaże. I widzę też, stawiamy znaczniki na jakieś państwa. I na mapie też będziemy stawiać znaczniki. A tu na skali y, dat. Też, też będzie historia. Dobra, tu o Egmoncie coś więcej. Plansza. Całkiem mocna się wydaje, twarda. E, zaraz gdzieś trzeba zrobić miejsce, żeby tę planszę rozłożyć. Nie wiem, czy ona się tutaj nam zmieści. Hmm, do góry nogami. Teraz będzie tak jak trzeba. Dobra, i tak, dookoła widać punktację. No tu jakieś takie e, zabytki, tak? Ale też natura. Takie ozdobniki. No i generalnie mapa świata. Z podziałem na... No, no nawet nie, niekoniecznie na kraje, bo tu jest na przykład Amazonia, tak? Więc nie, trochę krajów tu widzimy, trochę tak, jako pasma górskie. E, regiony plus, plus kraje. O, tak bym to powiedział.
I tutaj jest właśnie lata przed naszą erą, naszą erą, dwadzieścia tysięcy lat przed naszą erą do dwa tysiące dziesięć plus, czyli współczesność e, jako dwa tysiące dziesięć plus. E, długości, dystanse w centymetrach, metrach, kilometrach, centymetry, z, e, metry, kilometry do piętnastu tysięcy plus, e, liczba i tutaj, a tutaj jako liczba to są różne, tak? Że widzimy stopnie w skali Richtera, karaty, kilometry na godzinę, czy jakieś tam prędkości będą, tak? Waga, kilogramy lata, e, godziny, no różne są stopnie Celsjusza, tak? O pieniądze mogą nas pytać jakieś. I, i zero do tysiąca, tysiące, miliony, miliardy. I tu punktacja. Trafienie siedem punktów, bliskie trafienie trzy punkty, jedyny na skali podwójne punkty. Yy, tak to wygląda. No wiadomo, z tymi grami quizowymi jedyny yy, słaby punkt jest zawsze taki, że w pewnym czasie mamy wszystkie pytania tak opanowane, że yy, o tym pewnie będziemy oznaczać, tak opanowane, że po prostu znamy je na wylot, tak? Natomiast każdemu życzę opanowania, nie wiem jaka tu jest baza, zaraz zobaczymy na, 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 na spód pudełka, czy pisze jaka tu jest baza pytań. No już widać, że, że obszerna, tak? Zaraz karty na szybko przejrzymy. Kto nie chce wiedzieć, jakie to są karty, to, to nie, nie podgląda. E, zaraz będę je na szybko tutaj przeglądał. E, sto pięćdziesiąt kart jest właśnie. E, elementy gry. Plansza, sto pięćdziesiąt kart Terry, pudełko na karty, trzydzieści sześć znaczników i instrukcja. No i przeglądam karty, więc kto, kto ma ochotę o, zobaczyć, co na nich jest, to, to ogląda, a kto nie chce sobie psuć zabawy, to nie, najwyżej niech zobaczy jakąś tam pierwszą, jedną, dwie i potem nie przestaje, przestaje oglądać, tak? Most Karola. Obszar, rozpoczęcie budowy, rok, długość, Europa Środkowa, e, tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem, pięćset szesnaście metrów, to jako pewnie jako odpowiedzi, tak? Czy my to możemy jakoś tu fajnie wsadzić, że nam zakrywa ten dół? O to chodzi. Już same pudełko fajnie zrobione, tak? To nam zakrywa e, odpowiedzi, tak? Obszary, e, rozpoczęcie budowy, długość. I fajnie, że jest tutaj coś więcej o tym, tak? Praga, Czechy, most na Wełtawie, jeden z najstarszych kamiennych mostów w Europie, jeden z symboli miasta, tędy zmierzali na koronację czescy królowie. E, a tutaj już mamy kolejnych, czyli karty są dwustronne, druga największa wyspa, tak?
Obszar, długość, liczba mieszkańców. Dobra, trzeba by sobie to tak na szybko przejrzeć, ale może żeby tylko tą górę zobaczyć karty, czyli jakoś w ten, w ten sposób. I myślę, że obejrzymy tylko jedną stronę kart. One są zagospodarowane dwustronnie. Ładne obrazki, już na pewno y, karty śliskie, błyszczące, y, całkiem intensywne, fajne, fajne kolory tu są. Fajnie zrobione to, że, że y, ten pojemniczek zasłania nam odpowiedzi, tak? Po prostu dajemy do pojemnika ileś tam kart i, i widzimy już, już daną kartę. Wyciągając ją, patrzymy na odpowiedzi, sprawdzamy sobie odpowiedzi. Z wyglądu ładnie to wygląda. Fajnie, że to nie jest taka konkretna wiedza, że... Znaczy konkretna, konkretna jest, ale nie musimy wskazywać idealnie, że też mamy, mamy szansę zdobyć punkty, jak gdzieś delikatnie się pomylimy, ale coś tam nam świta w głowie, tak? Że jest to tak rozrywkowo, rozrywkowe podejście do, do wiedzy, a nie, nie tylko odpytywanie z wiedzy. No i to jest, to jest ważne. Żeby nie, nie zrazić dziecka, żeby zainteresować wiedzą, tak? Dobra, już kolejne są. Najwyższy budynek. O, tu mi się pasek przyczepił. Dobra. Widać różne regiony, tak? Zawsze ten podział y, dokładnie na, to dla tych trze-, trzech skal. I odpowiedzi też takie, y, poza tym, że, że tekstowe, to są też takie graficzne, że, że trochę nam się może to opatrzeć, tak? Wzrokowo możemy do tego podejść. A wiadomo, że wzrokowo to często naj, najlepiej.
No i poprzez rozrywkę oczywiście. No i tu widzimy też dużo różnych rekordów. Różne rekordy się nas pytają. Też karty dwustronne. No jedną stronę tylko pokazuję. I ostatni stos. To jest też fajne, jak ktoś planuje jakieś podróże. A gdzie można pojechać, coś zobaczyć na świecie. No teraz jest ten cały COVID, tak? I, i to jest trochę utrudnione to podróżowanie. No ale co zrobić? Natomiast miejmy nadzieję, że to kiedyś minie i będzie łatwiej nam podróżować. I to jest też takie fajne z ciekawostkami. A co można gdzieś kiedyś zobaczyć? Zobaczyć, przeżyć, doświadczyć. Dobra, tak by to było. No jest tego całkiem, całkiem sporo. I to jest od Egmontu Terra. Dziękuję.